Brugmansja to jedna z tych fenomenalnych, ogromnych roślin o wielkich kwiatach i fantastycznym zapachu, które możemy kupić w markecie. I kupujmy je. Mimo że to są takie małe chwaściki, a na zdjęciach są przepiękne trąby i super zdjęcia, tak, to będzie tak wyglądać. To jest jedna z tych roślin, gdzie to nie jest oszustwo, tylko trzeba umieć o to zadbać. Taka roślina, która przyrasta tak szybko, a to, słuchajcie, jest patyczek z mojej własnej hodowli, który jeszcze miesiąc temu był dosłownie taki, taki mały i już ma kwiaty. I tak samo wygląda sadzonka z marketu, tak? Jest mniej więcej taka, często w woreczku, w jakimś pudełeczku z piękną ilustracją, z wielką ilością trąb. O co chodzi? O to chodzi, że to jest cholernie pazerna roślina. Bardzo. Na nawóz i na wodę. Jeżeli mamy to w donicy, to już w ogóle dwa razy dziennie przy upawach podlewać musimy, ale nawożenie jest najważniejsze. Nakupimy sobie, słuchajcie, takich różnych butelek, takich różnych saszetek i to są wszystko nawozy mineralne. I dlatego to jest ten problem. Nawozimy, a roślina i tak nie bardzo chce nam dojść do tego stanu, do jakiego byśmy chcieli. Dlatego musimy podzielić nawożenie na dwie części. Mineralne i naturalne, czyli obornik, czyli gnojowica z pokrzyw na początku, kiedy roślina rośnie w zielonej. Potem gnojowica z żywokostu może być, bo to sprzyja rozwijaniu, rozwijaniu korzeni i kwitnieniu. Do tego może być mączka kostna, do tego może być oczywiście kompost. Kompost jest cudowny, najwspanialszy i podsypywanie kompostem jest super. Połączone z czymś takim, z proszkiem mineralnym, efekt będzie taki, że kupicie sobie taką malutką sadzonkę, za chwilę będziecie mieli trochę większą, z pojedynczymi kwiatkami, a za chwilkę będziecie mieli taki krzaczek. Ona w tym roku niewiele urosła. Naprawdę niewiele. To są dwie, przepraszam, żeby Was nie okłamywać, to są dwie sztuki. Tu są dwa pnie i tu są dwa pnie. Roślina, która w zeszłym roku była wielkości tamtej. Tu jest roślina prowadzona na jeden pień. Już pierwsze kwitnienie ma prawie za sobą, ale i tak, słuchajcie, tu kwiatów jest moc. Pień jest gruby. No, jest to złapać już. To jest jej trzeci rok i ona już jest wyższa ode mnie. Tak, a jeszcze Wam pokażę. Tutaj, tutaj mam takie maluszki, te same co w doniczkach, ale te są w gruncie. I też, o, już trąbka jest. Tak więc brugmansje to są super rośliny egzotyczne, dostępne w marketach, tylko trzeba je nawozić wszystkim. I mało tego, nawozić je dużo. Jeżeli Wam się wydaje, że nawozicie na przykład swoje fuksje na balkonie, raz w tygodniu do każdego podlewania dajecie trochę, to tym trzeba dać dwa razy tyle. I to wtedy będzie miało efekt, bo coś, co rośnie w takim tempie i co kwitnie taką ilością kwiatów, potrzebuje od diabła jedzenia.